Dobry wieczór, moi kochani. Nadaję dzisiaj ten filmik na żywo, a to wpadłam tak na krótko, bo niedawno przyjechałam. Chciałam Was poinformować, że byłam dzisiaj w studio i nagrywałam piękną pioseneczkę. E, kolejną, którą przywiozłam, udostępniłam Wam wcześniej, tuż przed tym właśnie live'em, który nagrywam. E, posłuchajcie. Oczywiście, że puściłam przez telefon i są takie e, jazgoty, oryginale jest inaczej, ale słowa tam są i muzyka też, prócz muzyki bardzo ładny podkład. Także tylko się bawić. Yy, tutaj mamy melodyjka kropka p l, dobry wieczór, melodyjka, dobry wieczór. Yy, I, i chciałam wszystkich serdecznie pozdrowić, bo tutaj dałam taki temat pozdrowienia Was właśnie wszystkich tutaj oglądających mnie dzisiaj, ja równocześnie jak będziecie jutro odtwarzać, pojutrze, czy w ogóle kiedykolwiek będziecie ten filmik oglądać, to wiedzcie sobie, że serdecznie Was pozdrawiam. Ja nagrywam film, proszę o spokój tam. Jakieś krzyki. No i tutaj wszystko na filmie nagrałam, bo jak się można tak zachowywać? No, miałam tutaj gości i się śmieją głośno, dlatego musiałam okrzyczeć po prostu, ponieważ, <laughs> ponieważ musiałam, bo jak w filmiku, no to trudno. Co tu chciałam jeszcze powiedzieć, bo przez ten moment właśnie został mój filmik przerwany. Chciałam serdecznie pozdrowić jedną panią. Tutaj miałam gdzieś zapisane, ale znowu nie wiem gdzie, bo to późno przyjechała, nie wiem, czy akurat dzisiaj do niej te pozdrowienia dotrą, ale nie. Panią Monikę Walczak chciałam pozdrowić serdecznie. Chciałam równocześnie pozdrowić jeszcze, muszę tutaj zobaczyć, bo miałam zapisane takie ważne pozdrowienia dla jednej pani, której obiecałam, że szczególnie po prostu ją może znajdę te pozdrowienia. Panią Wiesławę Szydłoś serdecznie pozdrawiam. Zdzisławę Urszulak oraz wiele innych pań. Po prostu ja myślę, że jak jutro odszukam, bo dzisiaj z tego studia przyjechałam późno, nie wiem, Później miałam gości i te kartki mi gdzieś się zawieruszyły, dlatego <laughs> też postaram się, panie moje kochane, po prostu was jutro pozdrowić. I tak was wszystkich serdecznie pozdrawiam. Tutaj. Serdecznie pozdrawiam Alicję z nadmorza, panią Alicję Śnieg. Myślę, że, że ten live dzisiaj mi się nie udał przez to zamieszanie całe, ale, ale po prostu, że wybiłam się z kontekstu, ale odpowiem na kilka pytań, które miałam zadawane odnośnie mniszka lekarskiego. No proszę Państwa, teraz jest właśnie taki sezon, że możecie właśnie kopać tego mniszka, bo ktoś mi tam zadawał pytanie, suszyć go i mieć na cały rok, czy to profilaktycznie, czy do wyleczenia jakiegoś schorzenia, żeby nie powstawały komórki rakowe czy nowotworowe. Chciałam jeszcze się pochwalić, że nagrywałam przepiękną piosenkę dzisiaj w studio. Nie myślałam, że dzisiaj będę, bo ja myślałam, że dwudziestego trzeciego miałam, tak miałam zapisane, to jakaś pomyłka była, ale pan ze studia zadzwonił, serdecznie go pozdrawiam i po prostu pojechałam, późno, bo późno, ale pojechałam i nagrywałam jedną tamtą nagraną przywiozłam, pozostałe nagrywałam. Znowu w poniedziałek, jak doczekam, jadę do studia, żeby znowu nagrać, bo chciałam wydać ten krążek. Ja już mam zamówienia ten krążek, bo tam są same śliczne piosenki takie, że się można ubawić, że hej, ani przy żadnych się tak innych pioseneczkach nie ubawi, jak przy tej mojej płycie, gdzie będzie dwanaście piosenek śliczna. Jak niektórzy słuchali i czy tam po prostu mówili, że aż mają ciary na rękach. No bardzo ładne, po prostu y, słowa układam, y, klucz muzyki, no z pomocą Grzegorza, oczywiście y, techniczne te sprawy, no jak w studio po prostu y, i czytam, y, zagra też za mnie jest fajnie. Pozdrawiam tutaj Joasię Suską-Brzozowską. Myślę, że już sprzedała swoje krążki i, i że będzie nagrywać dalej, dalej się będzie spełniać, bo pięknie śpiewa. Proszę Państwa, co do tematu odnośnie mazidła, to muszę powiedzieć, bo niektórzy mi zadają pytanie, niektórzy mi bardzo dziękują, a niektórzy tacy, co dopiero się dowiadują, pytają się, czy na sto procent to wyleczy. Tak, tylko że proszę Państwa, musicie to systematycznie, czyli przykładać, aż ustąpi, po prostu ustąpią te bóle, czy zapalenie jakieś, czy to na kolano, czy, bo on działa na, na wiele, wiele po prostu y, schorzeń. Żywokost uzupełnia chrząstki, uzupełnia kolagen, żywokost leczy świeże rany, nawet pocukrzycowe takie, co się otwierają, wyleczy za trzy i pół tygodnia każdą praktycznie ranę. Wcześniej rany trzeba przemywać, to o tym ja już zawsze będę ciągle wspominać, bo ludzie mnie pytają, więc zawsze będę w każdym filmiku dodawać. A dzisiaj z innej beczki po prostu myślę, że y, wszyscy zagłosują na PiS, bo tutaj <laughs> dostaję takie różne pytania na Messengerze, po prostu po co ja wtrącam Boga tam w internet czy coś takiego. <laughs> Nie wiem, czy to o mnie chodzi, czy o kogo, ale Bóg to zawsze wszędzie jest, czy, czy, czy siedzisz na internecie, zawsze jest przy tobie i ciebie pilnuje. To znaczy czemu nie można, co to komu szkodzi. Ja zawsze mówię, szczęść Boże, wolno mi. Dzitka z Przemyśle, witamy, pozdrawiamy serdecznie pani i Piotr Krawczyk. No, pioseneczka była moja ulubiona jak na razie. A, to ta, co puściłam przed chwilą, tak? Może i ulubiona. To jeszcze jej nie odsłuchałeś, mówisz, że twoja ulubiona, to nie rozumiem. Teraz odsłuchaj, bo przed chwileczką puściłam. I, I co tu jeszcze więcej chciałam powiedzieć? Dzisiaj nie będę siedziała, po prostu jestem bardzo, bardzo przemęczona. Bardzo, bardzo, bardzo. Po prostu i tym nagrywaniem, i, i wysyłałam do niektórych przesyłeczki, no to muszę myśleć intensywnie, żeby się nie pomylić, prawda? I chciałam jeszcze powiedzieć, że ta pani, która nie dostała ode mnie książki, zapomniałam nazwiska, jakby mi przypomniała się telefonicznie, to po prostu jej wyślę, ponieważ bardzo dużo miałam na, na głowie tego wszystkiego i, i mogłam zapomnieć, a gdzieś mi się zawierszyło to, co y, po prostu y, po, które zapisałam. Natomiast bardzo dziękuję serdecznie tej, tej pani, jednej, drugiej, która mówiła, że po pięć razy słucha tej religijnej pioseneczki, że jest cudna, że przy każdym tym, że mówi no coś pięknego. Jak mi dziękowała, to ją serdecznie pozdrawiam. Witamy Panię Annę Kotlowską, Pani Władziu pięknie śpiewa i jesteś kochana. No, dziękuję bardzo <laughs> za taką motywację. Motywacja jest dobra. Teraz czy jeszcze uda mi się dokończyć ten krążek, to wszystko zależy od Boga. Bo jeszcze cztery piosenki. Dzisiaj to taką wymyśliłam z doskoku, bo no cóż, na pierwszą mam jechać, o dwunastej dostaję telefon, czy tam za dwadzieścia dwunastą, no skąd ja tę piosenkę, no ale pojechałam. No i żeby była na zaś, żeby dalej grać, no i po prostu Ale bardzo ładna, te, w stylu Walczyka też. Myślę, że może zgłoszę jakieś akcje, to są piękne radiowe, może zgłoszę tam, gdzie w domach wczasowych, czy gdzieś, może pośpiewamy trochę, żeby się ludziom upiększyć życie, zobaczę. Na razie jeszcze nagrywam. Cudne te pieśni, no bardzo dziękuję. Piotr Siedem róż, to jest Walczyk, no. Ma Pani jakieś sposoby na trądzik? Od czego masz trądzik? Jeżeli trądzik różowaty, to masz od Helicobacter pylori. Musisz pić pięć ziół, żeby ci ustąpił. I, i oczywiście, że są różne zioła za osiem osiem cztery dziewięć pięć dziewięć trzysta dwadzieścia. Trądzik ci szybko ustąpi. Ja, ja ci podam, nie muszę tutaj. Po prostu. Podam ci przez telefon. Ale tak jak już Wam wspominałam, że trądzik różowaty czy inne choroby skóry, to się robi taką eks-bombę, jak ja to nazywam, miksturę na alkoholu z wyciągu z jaskółczego ziela, ze skrzypu razem, z nawłoci i z wrotyczu. Dodajemy jeszcze aloes. Tak, i robimy taką miksturę i właśnie ci ustąpi. A jak chcesz, żeby szybciej to stracić, to jak nie masz na razie takiego po prostu wyciągu czy takiego, to jak masz nalepkę z orzecha, to ją rozciąć i smaruj, też stracisz, bo nalepka ta zabija wszelakie grzyby czy inne choroby skóry. To tu już doradziłam. Po prostu jak ma ktoś jeszcze jakieś pytanie, proszę mi zadać, bo już jest prawie w pół do dwunastej, dochodzi w nocy i ja miałam jeszcze gości. Właśnie widzicie, jak zaczynałam ten filmik, bo chciałam się z wami przywitać, że musiałam uciszyć, bo słychać było głosy, no ale cóż. Czy żywokost można zalać spirytusem? W zależności, jest pięć sposobów, w zależności na co i jak. Danuta Szuflińska. Witam Pani Władziu, miło mi Panią słuchać. Bardzo dziękuję. Serdecznie pozdrawiam Panią Danutę Szuflińską. Jeszcze raz nie przeinaczyłam. Dawińska. Aha. Może, bo człowiek to nie dopatrzy, bo tak jest, a nie inaczej. Bardzo się cieszę właśnie, że ludzie mówią, że, że bardzo, a ja dzisiaj jak tę pioseneczkę puściłam, bo jeszcze nie słyszeli tam te wnuczkowie, ale temu małemu to tak się słuchał i tak patrzył na mnie i tak długo, bo on właśnie, ja mówię, nagram dla ciebie te siedem róż, bo on takie coś lubiał. Słuchaj, to już osiem miesięcy, po prostu osiem miesięcy, no ale, ale lubi po prostu. O, takie dzieci rozróżniają już, no nie wiem, jak to powie, że nie rozróżnia, rozróżnia. Słucha, wsłucha się, zaśnie przy pioseneczce.
No i super jest. No i kochani, no nie mam żadnego dla Was tematu. Wandeczkę Lewandowską musimy pozdrowić. Nie wiem, co tam się z nią dzieje, jak tam pierniczki w Toruniu u niej i, i czy ma jakieś inne nowości i trzeba do tego sklepiku zaglądnąć. Zawsze mówię trzeba, trzeba, ale nie jadę, ale muszę coś po prostu zrobić, żeby pojechać. I tutaj mamy jakiegoś pana, dlaczego PiS, a nie Konfederacja? Piotr Krawczyk, skąd taki tekst piosenki Róż? No ułożyłam, sama wszystko układam. Jeżeli słuchał pan, to, to panie Piotrze, to, to sama układam. Siedem róż daję ci i bardzo kocham cię. No ja idę. Siedem róż bierz dziś już, nie zastanawiaj się. No, jak się jest twórcą, to się układa. No jak skąd? Ja układam wszystkie swoje piosenki, sama układam wszystkie teksty do wszystkich piosenek. Na wszystkich krążkach mam własne teksty, sama układam własne piosenki, własny klucz do piosenki, wymyślam, jak to ma biegnąć. No później to wystarczy tylko zagrać i zaśpiewać. No fajny tekst. No to bardzo dziękuję. Jak się podoba tekst, no to bardzo dziękuję. Jak żeście tam odsłuchali, to stawiajcie łapkę do góry, chociaż mi nikt za te łapki nie płaci, ale się będę cieszyć. I wiecie, że jak to tak jest zgrywane przez komputer i nie leci bezpośrednio na płytę i przez telefon jeszcze, który już on widział może Stalina, bo tak się to mówi stary, to, to po prostu szumy i tak dalej. No ale tekst słyszycie. I, i, i tutaj muszę zakończyć, bo naprawdę dzisiaj no nie mam żadnego tematu. No i niekiedy nie wierzyłam, jak ktoś mówi, że, że nie ma o czym mówić, czy tam, że się źle motywuje albo coś takiego. <laughs> Ale dzisiaj jestem przemęczona, już nawet pan Grzegorz widział, że jestem przemęczona, przemęczona tym śpiewaniem tej pio, pioseneczki. I skąd pani tyle dobra i życzliwości? A skąd? No to Pan Bóg tak chyba skierował, że, że taka jestem dobra, a i niektórzy i tak mówią, że jestem niedobra. Także ze wszystkim trzeba się w życiu pogodzić, bo jeszcze nie wiadomo, co się usłyszy, prawda? No. I tak jest w życiu człowieka.
Kocham Was, ściskam, całuję, życzę miłych snów, y, y, dobrego wypoczynku wszystkim tym nad morzem, wszystkim tym chorym, wszystkim zdrowym, wszystkim cierpiącym. Jak ktoś mnie ogląda, życzę, żeby się to cierpienie zmniejszyło. I pozdrawiam i całuski przesyłam. Pa. Pozdrów Konrowicza. No, z-, pozdrawiam bardzo serdecznie. Ta Anna Kotłowska mówi to pięknie. No pięknie. Może i pięknie. Papa, pani Anna Kotłowska. I wszystkim tutaj. Pa.